Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Adam YouTube, a to jest y, pierwszy odcinek z serii Poradnik. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować taką oazę pustynną. Y, materiały to piasek, podejrzany piasek, brzozowy przycisk, kamienny przycisk, tropikalne, tropikalny pień, tropikalne liście, wiadro wody, uschnięty krzak, smycz, płotek i jajo przyzywające wielbłąda. No więc ten, wielkość tej naszej oazy może być dowolna. Możecie jakby ten jej obrys zrobić właśnie z tego podejrzanego piasku. Ja sobie zrobię to tak byle jak, bo tak naprawdę mi na tym nie zależy, ale no nagrywam ten film, bo już dosyć długo nie wstawiałem filmów i za to was przepraszam. Po prostu nie mogłem ogarnąć y, aplikacji, jak, do, jak, z jakiej nagrywać filmy. I teraz wykopmy sobie wszystko, co jest w jakby tym naszym piasku podejrzanym. I wszystko to podmienimy właśnie na ten nasz podejrzany piasek. Tutaj już nawet jest trochę podmienione, nie wiem dlaczego. Usunęło się. Yy, to niszczę, to niszczę, to niszczę, to niszczę, to niszczę, to, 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 dobra. I wszystko to tutaj podmieniamy na ten nasz podejrzany piasek. Wszystko. To tutaj. Wszędzie, gdzie będziecie mieli dirta, zależy na jakim jesteście biomie. Ja sobie specjalnie taką podstawę trzydzieści na trzydzieści zbudowałem, żeby pokazać wam, jak by to wyglądało na prawdziwej pustyni. Yy... Dobra, już skończyliśmy, więc może tutaj jeszcze trochę to powiększę. O, dobra. Całe to sobie zalewamy wodą. Cały ten nasz dołek, można powiedzieć. No i jak to inaczej nazwać? Oj. Jak wam wyrżnie, to po prostu postawić blok. Wszystko będzie git. I tutaj widzę, że jeszcze został jeden blok. Dobra, jeśli to mamy już skończone, to możemy detale zrobić właśnie z tych naszych przycisków. Możemy je dać też w byle jakich miejscach. I jeszcze jakieś kamienie możemy dodać. I okej. Możemy też jeszcze dookoła gdzieś dać jakieś uschnięte krzaczki, które występują na pustyni.
Okej, dobra, tu ich trochę się za dużo zrobiło. O, teraz. Teraz sobie zrobimy nasze drzewka, które będą nad naszą oazą. Liście można zrobić w taki sposób. W niektórych miejscach jakby co to możemy dodać te drzewa. Sobie możecie się domyślić nawet. Tutaj robimy tak, tak, tak i tak. Dobra. Zrobię sobie ten liść tak samo. Okej. Dwa. Dobra. Tu jeszcze jeden liść. Wy możecie tych drzew zrobić tyle, ile chcecie. Zależy, jak dużą macie tę oazę. No, no, no i tak naprawdę to można jeszcze tutaj dodać jakieś formy życiowe, takie jak na przykład wielbłąd, który jest przywiązany. Możemy też mu dać młode. Tutaj jeszcze je. Jeszcze jednego dorosłego możemy dać. Możemy też dać tego podróżnika. Ja go nie będę dawał. I jeszcze zrobię jeden, jedno drzewko, żeby wam pokazać, jakby to tak naprawdę wyglądało. Gdybym, jakby to wyglądało na waszym miejscu. Zależy, gdzie zrobicie te drzewa. No, no wyglądałoby to dosyć fajnie. Do czego się by mogło wam przydać ten zbiornik wody? Przydałby się wam na przykład do budowania, do zrobienia farmy, znaczy farmy, no zagrody takiej dla wielbłąda na przykład, bo na, na przykład na wiosce yy, pustynnej czasami respią się takie właśnie wielbłądy. One zostały tam dodane w wersji jakoś niedawno, jakoś w niedawnej wersji, w chyba dziewiętnaście, jeden dziewiętnaście, nie wiem, nie pamiętam. Jeszcze możemy zrobić jeszcze tutaj inne drzewko. Dobra, to zostawimy. To i będzie taki zawijasek. O, tu, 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 tu. Liście też mogą być byle jakie. Ja sobie zrobię takie. Możecie to rzeczywiście naśladować, ja wam na wszelki wypadek powiem. Dwa, trzy i trzy. Tak, taki, tak wygląda każdy liść u mnie na drzewach.
No, to był akurat dosyć krótki film, w przeciwieństwie do tamtego pierwszego, który trwał jakieś, yy, nie wiem ile, jakoś, ale na pewno bardzo długo. Ten już nawet też trwa długo, on trwa już jakieś, no, jakieś sześć minut myślę, że trwa, no. Yy. No i co, skończyliśmy oazę, no, no prosta oaza, można to łatwo bardzo zapamiętać. Yy, Jeszcze można tutaj jakieś inne gatunki krzaków dodać. No i co, no, ja już się z wami mogę pożegnać. Yy, pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał i, i cześć.